To może być prawdopodobnie najdziwniejsze Squid Game, jakie tylko zobaczymy, ponieważ to jest miłosne Squid Game w Minecrafcie. Jakkolwiek to brzmi, to zobaczymy tu dzisiaj całe. I z tego, co widzimy, to jest chłop, który ucieka przed ewidentnie zakochanymi przed nim e, dziewczynami. Tylko dlaczego ta lalka ze Squid Game po prostu strzela laserami? Przecież to jest pole od czerwone, zielone. I zaraz, dobra, rozwalają świnkę, na której są e, liściki miłosne. Zaraz, co? Co? Okej, dobra. Zobaczmy dalej, co się będzie działo. Podnoszą to, a nie, to są ciasteczka, te, w których się chyba rzeźbiło, żeby wypadły kształty. I ci pracownicy też zaczynają to jeść. Jak widzimy, to są po prostu zwykli villagerzy, czyli jak zwykle villagerzy wykorzystywani do brudnej roboty. A ta lalka też to zaczyna jeść, okej. O nie, dobra, i teraz co? Po zjedzeniu tego... Chyba taki eliksir miłości był w Harrym Potterze, że po jego wypiciu zakochiwaliście się w osobie pierwszej, jaką zobaczycie. No i niestety padł na tego zioma, który też ma to ciastko, ale dobra, jak on je zje, to... A, on nie, <laughs> on nie chce tego jeść. Okej, otworzenie tych drzwi raczej nie jest możliwe, tak mi się wydaje. To znaczy, gdyby było możliwe, to zakładałbym, że raczej nikt by <laughs> tego toru ze Squid Game nie musiał przechodzić. Ej, to jest maska tego złego. No dobra, e, czyli chłop jest zamknięty na jednym pomieszczeniu, tylko jak... O nie, dobra, on już tego nie ucieknie. Co się tutaj w ogóle dzieje? Szczerze mówiąc, nigdy nie widziałem takiej animacji z Minecrafta. I patrząc na to, co się tutaj dzieje, to chyba, <laughs> to chyba, chyba dobrze tego nie widziałem. Aha, oni zaraz, a, oni zaraz, co? A, dobra, bo ci ochroniarze pozbyli się tych dziewczyn, żeby, a, no okej, bo sami byli zakochani. Ale tutaj jest walka o tego chłopa. O co chodzi? Kto wpada w ogóle na taki pomysł fabuły? I teraz co, one we trzy się nim podzielą? To, to jest, to jest straszne, <laughs> to jest straszne. M S Toons zrobiło tą animację i z tego, co rozumiem, to jest animacja dla dzieci. No dobra, ale spokojnie, dajmy temu szansę. Znaczy, na ten moment to się dzieje naprawdę dużo i nie wiem, w jaką stronę to wyeskaluje. A, okej, czyli one po prostu biegną do tego, który aktualnie nie zjadł ciastka albo ma tą maskę. To ma też w sumie jakiś sens. Okej, jakby normalnie zombie, miłosny zombie bym powiedział. O, oblężony, oj, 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 bardzo źle. Ten, <laughs> ten ledwo w ogóle zipie. I co teraz? A, lalka, o nie, bo lalka też zjadła te ciasteczka. Tylko że ona nie strzela laserami, to tyle dobrze dla niego. Tylko że ona go może po prostu zdeptać przypadkiem. Podchodzi. <laughs> Ty, ty, gdzie on będzie uciekał? Jak tam nie ma... O nie. <laughs> O nie, J J, zostań ze mną? Chcecie bardziej czego innego? Co? O co chodzi? Dobra, chłop ewidentnie lekko się chyba przedusił taką ilością osób na sobie. I co <laughs> teraz? O, ostrzelają tą lalkę. Ona się wkurzy, co? Ta error czterysta cztery. Nie, ona się nawet nie wkurzy, ona się po prostu przewróci. No i biedny, biedny chłop. Czy tak wyglądały te konkurencje w Squid Game? Powoli mam wątpliwości. Ale dobra, zaoglądajmy dalej. Aha, skałka wspinaczkowa. To ciekawe, bo tego nie pamiętam z filmu, chociaż dużej ilości z tego nie pamiętam z filmu. Tam jest jakieś okno. Aha, czy on tamtędy po prostu ucieknie? Czy to będzie tak proste? Co on ma? Co to?
A, ej, to, to też było. To się chyba rzucało? Tak, oni tym chyba rzucali na początku filmu, nie? Żeby się obróciło na jakąś stronę, czy coś takiego. Nie pamiętam szczegółów, bo już dawno oglądałem Squid Game. Przynajmniej pierwszy sezon, no to właśnie z pierwszego sezonu jest. A tu? Uuu. A, dobra, to sobie to śpi. Monkey? A, to jest ten zielony. Nie, on się nie... Majki, Majki, a nie Manki. Bo Monkey to jest małpa, a to jest Majki. Czyli jak y, Michał, coś takiego, <laughs> tylko że po angielsku. Czemu mam w ogóle pilota do telewizora? Zaraz, co się stało? Odpalił mu muzykę, żeby się obudził. No i zadziałało. <laughs> I to nawet chyba całkiem dobrze. Tylko co on tam robi? Pomóż mi. Ale co, mam po prostu okno otworzyć? Chyba już za późno na tego chłopa. O nie, o nie, jest <laughs> targany w dół, a ten co? A, y, gaśnicą? Gaśnicą wybije okno? Czy co, po prostu będzie pryskał gaśnicą? Nie, wybije okno na pewno. Chociaż nie wyobrażam sobie tego, jakby to miało wyglądać. Oho, kolejne nadchodzą. No normalnie jak inwazja miłosnych zombie. O nie, co się tu dzieje? Co ja oglądam? A, dobra, czyli jednak wybił to okno. No, ale za późno trochę. Ej, a nie, chwycił go jednak na czas! Mocne, za mocne. Co jest? O, gaśnicą! O, ej, ale taką gaśnicą dostać w sumie na moich osiemnastych urodzinach miałem taki pokój, w którym spali goście, co prawda niektórzy, którzy mieli daleko do domu i nagle o którejś godzinie późno w nocy ktoś odpalił tam gaśnicę. Ja wbiegam, patrzę, co tu jest w ogóle tyle dymu, nie? No to gaśnica, tak pożarło po gardle. Ogólnie nie wdychajcie nigdy oparów z gaśnicy. One są naprawdę, nie wiem czy niebezpieczne, ale na pewno są bardzo, bardzo nieprzyjemne. Oho. A tu co? Czemu oni teraz lecą do nich strzelać? Strzelać do nich, aha, pociskami miłości. Co się tu dzieje? Okej, let's go. Dobra, dobra, dobra. I wbiegli w jakąś stronę, a tutaj pewnie będzie kolejna konkurencja? Nie. Tutaj są strażnicy. Biedni, przemęczeni przez dziewczyny. Dobra, i teraz zabierają karabinę. <laughs> Let's do this. Czy, zaraz, czy oni się będą serio strzelać? Jaki jest w tym sens? Dobra, nie wiem, nie osądzam, ale niezła kryjówka, ty. Ty wcale nie wystaje im pół ciała. Czy oni trafiają nabojami w siebie? I co to jest? Squid Game, ale... Dobra, dla dziewczyn, villagerów i e, J J'a ewidentnie. J J to jest ten, który po prostu był goniony przez dziewczyny. Oj, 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 jego też to dopadło. Na co on teraz się rzuci? Na kogo? Na, na dziewczyny? Nie, nie stary, tylko nie na dziewczyny, tylko nie na dziewczyny. One go związały! Zaraz, co to w ogóle jakiś zwrot sytuacji? Ja się spodziewałem chyba wszystkiego, ale nie tego kierunku. Ja myślałem, że... A, no, wyrzucił je. A, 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 a.
Co? Co się tu dzieje? Dobra. O, o, kolejna konkurencja. Ej, to jest y, z drugiego sezonu? Czy trzeciego? Nie wiem, bo drugi i trzeci już mi się mylą. Ale jakby mam być szczery, to nie oglądałem całego drugiego i trzeciego. Odłożyłem to sobie na potem, żeby sobie naraz obejrzeć i teraz aktualnie nie znajduję czasu. O, nie, to jest chyba z drugiego sezonu akurat. To było chyba to, że się podłoga kręciła? Dobra. Yy, ten myśli teraz, co robić. A tutaj, ej, tu jest, ej, kolejna zarażona. To jest po prostu inwazja zombie. J J T-shirt. Zaraz, a czy ona, ona się ucieszy? Aha, okej, za koszulkę oddała wszystko, co miała przy sobie. A co to jest? Bo w sumie nie przypomina mi to nic, co bym znał.
Hmm.
J J ucieka. Nie, nie ucieka. A, drzwi są zamknięte, więc jest bezpieczny. A, bo on jest zarażony, no tak. Co to w ogóle jest za żabisko? Fuj! O, zrobiły się zazdrosne. Ta, o, zrobiły się mega zazdrosne. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. Ona go... Zaraz, czy, czemu, czemu ona go ratuje? No dobra, chyba po prostu nie znam wszystkich postaci.
You're so green, it's very attractive.
Helikopter. A, helikopter do ucieczki. O nie, on jest zakochany w tej żabie.
What?
To jest najgorsze. O, ocknął się. Ale dlaczego? A, bo to był, o, to był te... Za, aha! To był... Zaraz! To był Majki, Majki przebrany. Dobra. Nacisnęli płytkę, która nie wiadomo co aktywowała. O nie, ej, związali się kajdankami. Ja kiedyś byłem związany kajdankami z dealerem. Tak chodziliśmy po całej Warszawie. To było dziwne, wiem. Ale najgorsze było, jak się zgubiliśmy w galerii handlowej i wyszliśmy w jakieś takie wejście, z którego nie potrafiliśmy znaleźć wyjścia. Normalnie escape room w prawdziwym życiu. O, a tu się ściana nagle pojawiła? O co chodzi? Dobra, co jest w tej skrzynce? Kamienie, pyk, pyk, pyk. A, zatkał im lufy! Ale to w sumie y, hmm, zatkać lufę pistoletu, czy to by w ogóle zadziałało? Może, ale na pewno nie palcem, bo kiedyś oglądałem o tym film i po prostu z palca by nic nie zostało. Ale to nie jest temat o tym, co oni tam znajdują w środku. Koperty są te same do rzucania, tylko ja mam pytanie, dlaczego z niego ten efekt zakochania zszedł szybciej niż z nich? Może dlatego, że one zjadły te ciastka, a on tylko się nawdychał oparów. I w sumie ma to sens, jeżeli chodzi o metabolizm. One teraz tym będą rzucać. Tak, rzucają. Oho, schowali się. Oj, oj. No tam się nie mogą chować w nieskończoność. Oni mają jeszcze te niebieskie do rzucania. A, i co?
Hmm.
Jak rzucone jest jedno o drugie, to się niweluje?
Hey, try and hit us.
Znowu w ogóle jest ściana, która się pojawiła znikąd, co nie? I teraz co? A, że a. No to ma, to ma sens. Skoro jedno o drugie wybucha, to ścianę też powinno chyba wybuchnąć. Biegną do helikoptera. Ale tu się dzieje naprawdę więcej niż w moim życiu.
Trzecie, a tu jest boomer... Nie, to nie jest bumerang. Ej, a może jednak? To jest ten taki... E, no... To się, się... Nie, nie wiem nawet jak się nazywało, serio. A, i po prostu sobie uciekli. Okej. Zobaczymy jeszcze inną konkurencję, gdzie zostali wrzuceni portalem i... Gdzie oni są? A, ej, ej, to jest, to jest trudniejsza wersja niebieskiej, zielonej, bo to jeszcze trzeba skakać do tego. I, o, red light, no i co? Kto się ruszył? Ten na prawo się ruszył, wiedziałem, wiedziałem. Co zostanie zepchnięty? A, no tak, spadł na piasku. To ma dużo <laughs> sensu. A ci jacy wystraszeni w ogóle. O, i czemu ona jest tam uwięziona? Co jest? O, to jest ten zły. Co on pije? Coca-Colę? Squid Colę! Czym jest Squid Cola i czemu jest szara? W sumie zwykła cola jest czarna, więc <laughs> jedno od drugiego nie różni się aż tak dużo. A czy są jakieś szare soki do picia? W sumie chyba nigdy takich nie widziałem.
Start the game immediately!
Zacząć grę od razu. Aha, ale ta gra już jest chyba zaczęta. No dobra, to co teraz zrobią nasi dwaj bohaterzy? A dobra, nie, zielone światło, więc będą spróbowali biec. Ale czy w tym będzie coś więcej jeszcze? A, no właśnie o tym mówiłem. Zrobiła się noc, więc w sumie nie jest im jakoś mega ciężej skakać, bo dalej jest dość jasno. Ale pojawiają się potwory, czyli widzicie, przewidziałem, że tutaj jednak będzie jeszcze jakieś kolejne dno.
Oh no!
I co? A, ten chce skoczyć na jego piasek? Chyba tak, chyba jest to jakiś wkurzony. Czemu tam jest w ogóle skrzynka? Czemu tam jest miecz diamentowy? Czy to tam powinno naprawdę być? A, dobra, do pozbywania się potworów. Więc y, poza skakaniem, że trzeba się troszeczkę popisać inteligencją. Oho, czerwone światło. Ten skacze tutaj i teraz się nie mogą ruszać. <laughs> Jak, jaka pozycja? Ej, to jest najgorsza pozycja do utrzymania, no bo jakby sobie stanąć na prostych nogach, to jest git, ale jeszcze na takim kucaku to się człowiek po prostu męczy. A, a tego co nietoperze zaatakowały, więc się ruszył, no to nara. A ją zasypują pieniądze. W sumie z jednej strony można się cieszyć, a z drugiej strony pewnie pod pieniędzmi się ciężko oddycha i pieniądze same w sobie są ciężkie. Oj, kolejny spadł. Nietoperze znowu. Ale czemu te nietoperze lecą tylko do tych villagerów? On się odgania. Ja bym się po prostu nie odganiał. Niech się dzieje wola nieba.
Hold your breath and don't move.
Okej, wstrzymaj swój oddech i się nie ruszaj, mu powiedział, ale... A, i ten... <laughs> O nie, oni wyglądają, jakby siedzieli na kiblu obydwoje, przysięgam. Czy przeskoczą teraz dalej?
Mikey, look.
Mikey, patrz. A, tam jest jeszcze czas, który się kończy, więc mają ograniczony zasób tego czasu, żeby w ogóle się poruszyć, ale ten zły znowu coś kombinuje. Czy on odpalił dzień? Odpalił dzień. No ale w dzień chyba powinno być łatwiej, no bo w końcu nie ma żadnych mobów. Oj, a, jest tak jasno, że mu przysłania widzenie i... O, co? On spadł? Aha, chwycił się. Dobra, już myślałem, że po Mikey'u, bez kitu.
You're out of luck today, Mikey.
Jesteś dzisiaj szczęściarzem. A ten w masy się po prostu śmieje. No dobra, a czemu są pająki? A, no tak, no bo pająki w sumie zostają jeszcze po tym, jak wyjdzie słońce. To jest dość logiczne, chociaż creepery też. Gdyby tam był szkielet, to byłby po prostu koniec. On się go chwycił, okej, skoczył na tego z jetpackiem. Czy on po prostu nie może buta odpiąć? Oj, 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 dobra, ma kilof i rzucił tym kilofem w pająki. To, to było w sumie też nawet zagranie? Czy on... A myślałem, że on to je, on z tych lin zrobił linę, znaczy z nici zrobił linę, będąc bardziej dosłownym. Przycisk aktywował i teraz... A, pozbył się tego chłopa, chyba się wkurzył, że po prostu ułatwił mu etap. A tamten spadł znowu, o nie, no tak, no bo się tam ledwo trzymał. Ja myślałem, że się tam po prostu wespnie, ale chyba nie było na tyle siły. I teraz jest co, red light, czyli że nie można się ruszać. Ale on oddycha za bardzo, tak, tak, się zmachał tym jednym skokiem, to było za mocne. Obiekt zero siedem osiem, on się też ruszał, o, a ten, ten się drapie, oby, aha, obydwoje polecieli, zaraz, a ten trzeci za co? Bo tego trzeciego to chyba nawet nie zauważyłem, w jaki niby sposób się poruszył. Tamten trzyma linę, ale jednocześnie próbuje się nie ruszać, tylko że lina się rusza, czy to się kwalifikuje jakkolwiek? A, dobra, jak się nie kwalifikuje. Teraz go może wciągnąć na górę albo przerzucić przynajmniej na jakiś najbliższy blok, więc próbuję to rozbujać. To jest jakiś sposób, ale temu Mikey'owi to już bym w nic nie wierzył. Ta, <laughs> shuffle dance, let's go, let's go <laughs> na y, zwycięstwo.
Uh-oh. We're running out of time.
piętnaście sekund? Tam zostało chyba piętnaście sekund, no przecież nie minut, co nie? Yo, yo, dobra, przeszli przez linię, więc y, kolejna konkurencja za nimi, ale ten red light i y, green light był o wiele trudniejszy niż tamten wcześniejszy, chociaż tam nic nie działało tak jak powinno. Pieniądze dalej się zasypują, więc oni chyba nie powinni nawet przechodzić dalej. Ten chyba przestraszony, bo to prawdopodobnie jego dziewczyna, a wnioskuje to po stylu ubioru, no bo to jest, wiecie, taki couple y, match. Ta.
What the heck is that?
O nie, oni teraz muszą wycinać kształty jednocześnie stojąc na tym. dziesięć minut? Ej, to no spokojnie w dziesięć minut, tylko gorzej będzie miał ten, który ma parasolkę, wiadomo, trójkąt jest jeszcze łatwy, chociaż koło też jest nawet ciężkie, to, to mu się chyba zepsuło, na to wychodzi. Tam coś pika, ten się dalej śmieje. Tutaj na pewno jest jakieś drugie dno, tak samo jak wcześniej. O nie, no tak, bo jak mu pęknie, no przecież cały po prostu spadnie. A czemu ten z kilofem? A, bo już mu pękło, więc on na to musi uważać. No dobra. Tamta jest dalej zasypywana, już zaczyna płakać nawet. A ten na jetpacku kończy mu się paliwo, bo tam była ikonka baku i było już czerwone światło, więc tak to sprytnie wnioskuję, że właśnie o to chodziło. Zrobiła się noc. Czy teraz się zaczną po prostu spawnować moby? Nie, dobra, tamtemu pękło, więc kolejny odpada. A ten, u, o, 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 okej, ale mając piłę mechaniczną w rękach chyba nie będzie problemu się uporać z zombiakami. No właśnie, ty, jak w filmach amerykańskich, jeszcze skopa mu zasadził, a tego, wow, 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 co się stało? I ten...
O, jaki jeszcze mrugnął okiem, aż też mu oczko odesłałem instynktownie, ale ja tak mam, jak ktoś do mnie wysyła oczko, to ja nie potrafię się powstrzymać i po prostu nie odesłać. No, ten wkurzony już. I o, rzuca kilofem, a myślę, że tego złego, ale ten jetpack wziął, tylko że ma mało paliwa, więc to mu chyba nie powinno pomóc.
Hmm.
Czy, nie wiem, wystarczy mu na dolecenie do tego głównego złego? Czy to o to chodzi? Ta, ten wkurzony jest bardzo... Jesteś skończony, J J, powiedział. Oj, ale chyba nie tego eksplodował. Tamten miał pęknięte. O, a teraz co? A, Mikey, a nie, to ta mówi, że <laughs> potrzebuje pomocy. A Mikey mówi, że jest bardzo niebezpieczny. W sumie z taką piłą mechaniczną w ręku to nawet by mu uwierzył. Ale jemu też się skończyło paliwo. No tak, przecież piła mechaniczna jest na paliwo. To już jest koniec. Kogo on leci ratować? Ją czy jego? A, u, dobra, biedny villager. Ale się przynajmniej starał. A tamta?
I'm so glad you're all right.
E, je, jestem taki szczęśliwy, że jesteś okej. Aha, czyli poświęcił dziewczynę dla żółwia.
Only one minute left.
Zaraz, została już tylko jedna minuta, to już dziesięć minut minęło? Skąd on miał sobie paliwo, żeby to doładować? O co chodzi?
Hmm?
A, bo, aha, bo paliwo z tego po prostu przetankowuje? O co? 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 No, dobra, cztery sekundy, on przecież ma to nawet nie wycięte. Ten, a, dobra, czyli jednak dał radę, czyli ci villagerzy odpadną? Ta, mhm, czyli tylko we dwoje, pomimo tego, że robili najwięcej rzeczy poza, przeszli dalej. A nie, dobra, sorry, jednak jest tam jeszcze dwóch innych typów z tyłu. Ten klika przycisk i zniknęli, aha. A, to jest kolejna konkurencja. I co się tutaj będzie działo? A, zaczyna się kręcić. Dobra. Pra- prawo, znaczy, sorry, w lewo to się kręci, to się nie powinno w prawo kręcić przypadkiem? Tak w lewo się kręcić to najgorsze, co może być. Czy tamten chłop śpi, czy co on robi? A jak tak, to z otwartymi oczami. Ale to jest przechlapane spać z otwartymi oczami. Ja, szczerze mówiąc, znałem kiedyś taką osobę, która spała z otwartymi oczami i przez sen po prostu ja się obracam, a patrzę, a ona na mnie patrzy takim spojrzeniem pustym, a ona spała po prostu, ta osoba. <laughs> Więc to było bardzo, bardzo creepy. A tu?
I don't like this game.
A, oni muszą doskoczyć do tego portalu. Nie lubię tej gry. Czemu tam się czas kończy? Tak, to jest czas. Dobra, zostało osiem sekund. siedem, sześć, pięć, cztery. O, a jeszcze na niego czeka. A tamten znowu sam, on się boi. Musimy mu pomóc. No nie żartuj sobie, przecież wam zostało kilka sekund dosłownie w tym momencie. On chyba z nim tam po prostu zostanie. To ja ci pomogę. Ej, te, a nie, bo ten licznik tam się zatrzymał. To nie był jednak licznik czasu, tylko czegoś innego. Bierze go na barana. No, bardzo fajne, tylko wiesz o tym, że w następnej konkurencji i tak będziecie musieli się go pozbyć, więc to nie ma za bardzo sensu, ale przynajmniej wykazał się bohaterskością, tylko na co mu się przyda ta bohaterskość? Nie wiem. Wskakuje do portalu w ostatniej sekundzie, czyli jak to był timer, czyli to było po prostu zwolnione tempo.
Look, there's another one.
Tam jest jeszcze jeden. Nie, no ale potem tego już nie pójdzie. Czy on co zrobi? Rzuci w niego kilofem? Tak. I się rozsypał. A tam to dalej zasypywana. Jak miał to jetpacka, to serio mógł zrobić troszeczkę więcej niż po prostu przejść konkurencję. O, jakiś plan tutaj wyszedł. Oni chyba jego użyją. Teraz, czy nie, nie, nie mów, że oni go teraz poświęcą. O, przyszli kolejni. Prosto na środek. Ten zdezorientowany. Co się dzieje? Ja, ja bym chciał wiedzieć, do czego to dąży. Gdzie oni są? Okej. Okay. No tam w końcu chyba, ej, ja myślę, że ten czarny obserwuje wszystko, co się dzieje na bieżąco. Ten mu macha ręką, czy on tam do nich wejdzie, serio? I co tutaj? Ej, zaraz, czy oni przebrali go za tego? A, i sami, z... aha, w bambuko go zrobili. Latająca sofa, ale bym chciał taką mieć. Wyobraźcie sobie, po prostu lecieć sobie nad miastem taką sofą, zamiast jeździć po korkach autem, to by było wybawienie. Ale może się kiedyś doczekałem na przykład latających dronów, w których wsiadacie, po prostu sobie lecicie. Oj, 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 oj. Teraz lecą, aha, tamtą uratować. <laughs> Ojej, już nawet głowa nie wystaje stamtąd, tylko same ręce. Jak oni chcą to ominąć? A, okej. Sofa latająca manewrowa. On, te, on też ma kill-off, ale jeden mu starczy na trzy osoby. A, oni po prostu uciekli, bo spanikowali. O nie, czy jak on to nie rzuci i tego nie rozbije, to czy on na przykład nie spadnie w przepaść? A, jeszcze go ją zgarnęli. Dobra, czyli jednak tak się po prostu wszystko udało. Jak chcecie więcej reakcji na takie animacje, zostawcie łapkę w górę.